Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
W tym czasie Jezus wyszedł na górę, aby się modlić. I całą noc spędził na modlitwie do Boga. Z nastaniem dnia przywołał swoich uczniów i wybrał spośród nich 12, których też nazwał apostołami. Szymona, którego nazwał Piotrem, i brata jego Andrzeja, Jakuba i Jana, Filipa i Bartłomieja, Mateusza i Tomasza, Jakuba syna Alfeusza i Szymona z przydomkiem Gorliwy, Judę syna Jakuba i Judasza Iskariotę, który stał się zdrajcą. Zszedł z nimi na dół i zatrzymał się na równinie. Był tam duży poczet jego uczniów i wielkie mnóstwo ludu z całej Judei i z Jerozolimy oraz z wybrzeża Tyru i Sydonu. Przyszli oni, aby go słuchać i znaleźć uzdrowienie ze swych chorób. Także i ci, których dręczyły duchy nieczyste, doznawali uzdrowienia, a cały tłum starał się go dotknąć, ponieważ moc wychodziła od niego i uzdrawiała wszystkich. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Przyjdź, Duchu Święty, który natchnąłeś Jezusa, aby wybrał spośród wielu właśnie tych ludzi na apostołów. Zstąp na nas, abyśmy byli apostołami Baranka, apostołami Bożej miłości, Bożego miłosierdzia. Abyśmy byli świadomi tego, że to wybranie jest wielkie, a jednocześnie wymaga pokory i zaufania. Niech to słowo więc pomoże nam w tym, abyśmy przyjęli to wezwanie, ten wybór Jezusa. Szala Maria, Maria Sol Mara, przez Marię przyjdź. Szala Mara veri fololen, Eschamal barchadu marchadia.
Wiemy, że Pan Jezus lubił wieczorami wychodzić na górę, aby się modlić. Modlił się całą noc. Dla Niego modlitwa nie była trudem, ciężarem, ale radością, odpoczynkiem. Najpiękniejszymi momentami życia, bo na modlitwie spotykał swojego Ojca jako człowiek. Wielbił swojego Ojca i pragnął Go słuchać we wszystkim. Prosił Ojca o natchnienie, co ma czynić. Kogo Ojciec chce wybrać, albo kogo już wybrał, a kogo On ma jeszcze jako Mesjasz tych ludzi jeszcze ujawnić, że oni są wybrani przez Ojca, że to są apostołowie Ojca. Wiemy, że na modlitwie Bóg Ojciec zawsze odpowiadał swojemu Synowi Jezusowi, więc Jezus zawsze czynił to, co chce Ojciec. Nigdy nie zdarzyło się, żeby Pan Jezus powiedział: pomyliłem się, zrobiłem coś po swojemu. Bo zawsze czynił, jak sam mówił, wolę Ojca, który jest w niebie. I że każdy, kto czyni podobnie, podoba mu się i staje się duchowym synem Boga Ojca w Jezusie. Więc Pan Jezus po modlitwie wybiera z wielkiego tłumu ludzi 12 mężczyzn, których nazywa apostołami, czyli tymi, którzy zostali posłani, posłańcy. Posłańcy, czyli ci, którzy idą przed Panem, który ich posyła, którzy zapowiadają Jego przyjście, ogłaszają Jego obecność, Jego chwałę. Wybiera 12 na wzór 12 pokoleń Izraela, dlatego że Kościół to jest nowy Izrael, nowy lud Boży. Potrzebuje 12 nowych patriarchów. Ale również podkreśla Łukasz, że to byli różni ludzie, którzy tworzyli wspólnotę apostolską, ale niestety jeden z nich stał się zdrajcą, czyli wyparł się Jezusa i pozostałych swoich braci. I to jest tajemnica ludzkiego serca, że można być wybranym, powołanym, umiłowanym, otrzymać tak wiele od Boga, a jednak tym wzgardzić, odrzucić i stać się apostatą, zdrajcą.
Pan chce, żebyśmy jednak byli wierni Mu do końca. Prośmy, żeby chronił nas od złego ducha zaparcia, apostazji, zdrady, bo chcemy być wierni, posłuszni, zawsze oddani naszemu Panu. Schodzi na dół ze swoimi już apostołami. Tam jest mnóstwo w dolinie ludzi z różnych miejscowości, nawet wybrzeża Tyru i Sydonu, nawet z pogańskich miejscowości, Jerozolima, Judea. Mnóstwo ludzi, którzy chcą być przy Jezusie. Kilka tysięcy, może kilkanaście tysięcy, a może nawet jeszcze więcej. Chcieli słuchać Jezusa, znaleźć uzdrowienie ze wszystkich swoich chorób duszy i ciała, chorób życiowych, a nawet byli uzdrawiani, uwalniani od duchów nieczystych, bo byli tacy, którzy byli dręczeni przez duchy nieczyste. Chrystus wszystkich ich dotykał, uzdrawiał, kładł swoje dłonie. Dla każdego miał czas, dla każdego miał miłość, serce, miłosierdzie. Także ludzie Go sami dotykali, bo moc miłości Jezusa wychodziła od Niego i uzdrawiała wszystkich, którzy oczywiście dotykali Jezusa z wiarą, szacunkiem i miłością. Nie w sposób zabobonny czy jakiś magiczny. Jeżeli ktoś dotykał Pana Jezusa bez wiary, nie doświadczał mocy Jego miłosierdzia. Moc wychodziła od Niego, uzdrawiała wszystkich, którzy prosili, dziękowali, żałowali, wielbili. Oni wiedzieli, że Jezus jest ich mistrzem, chcą Go słuchać. Chcą nie tylko doświadczyć uzdrowień, ale chcą być z Nim i chcą Go właśnie słuchać. Dla nich głos Jezusa, słowa Jezusa, sam Jezus, to było wszystko, czego pragnęli, czego szukali. Pragnęli więc, aby życie ich było ściśle związane z życiem Jezusa. I niech podobnie będzie z nami. Bądźmy przy Jezusie, słuchajmy Go. Będziemy uzdrawiani, chronieni od działania złego ducha. Dotykajmy Jego serca, dotykajmy Jego dłoni i stóp. I nie tylko dla siebie prośmy, ale dla wielu, żeby uzdrowienie dotknęło wiele serc. Szczególnie w tym czasie wielkiego chaosu, zamętu, kiedy siły ciemności pokazują swoje przerażające oblicze. Ale potęga miłości Jezusa, ukrzyżowanego, zmartwychwstałego i tych, którzy do Niego należą, jest większa. Dlatego nie bójmy się. Jezus powiedział: Jam zwyciężył świat.